To jest ta część, można byłoby się teraz zagłębiać, co każdy agent potrafi, do czego służy, Ale to zupełnie, słuchajcie, z naszej perspektywy, no, no nie ma sensu.
Nie ma sensu.
Dla mnie to jest agent in Microsoft Team Channel can now work with third party apps and agents via M C P. I to jest akurat takie, jak dodajemy bota tak naprawdę, y, to jest tam ciekawość, która się tworzy i dla mnie z perspektywy osoby, która wykorzystuje pewne e, elementy udostępniania customowych rzeczy do Teamsów, naprawdę będzie miało to e, sens. Dobra, inwestycje w A I chyba możemy i e, moc obliczeniową można pominąć.
Tak, to, to nie chwalę się cyferkami.
Raczej z newsów inaczej, z newsów to jest ciekawe. Wrócił temat elektrowni atomowej też w tym tygodniu. I Microsoft dostaje miliard taniej pożyczki od Departamentu Energii na odpalenie tej elektrowni atomowej, co ją wyleasingowali.
I to, o, o ile się nie mylę, to oni leasingują to Three Mile, Three Mile Island.
No dokładnie to.
Która miała swoją drogą jedną awarię właśnie.
No, Jedyna, jedyna poważna awaria, tak, w Stanach, w elektrowniach.
Tak. Wiesz co, mnie tam jeszcze ciekawi, powiem jeszcze na temat, bo co, co, co się zadziało w Copilocie. Mamy te notebooki, które takie ala Jupiterowe, to jest całkiem fajne. Tworzenie interaktywnych raportów, to jest też, powiedzmy sobie, że ciekawe, ale najbardziej mnie rozbawił Copilot Studio, czyli budowanie agentów przez Copilota i hostowanie ich. To jest totalne szare I T.
Ale wiesz co, ja ci powiem tak, te Shadow I T, szare I T, weźmy przykład jednego z naszych klientów, gdzie jak przyszło do robienia prawdziwego raga i rozwiązywania problemu biznesowego, e, okazuje się, że e, P O C, e, który robiliśmy dwa dni, żeby przetestować po prostu, czy to da się uzyskać lepsze wyniki, momentalnie uzyskiwał, korzystając dosłownie, idąc z tutoriala do, można powiedzieć, że idąc z, z właściwego tutoriala, nie mówiąc o żadnych wyrafinowanych rzeczach, osiągał lepsze wyniki niż to, co można było sobie wyklikać w Copilot Studio.
Bez dwóch zdań, ale wiesz, że to mi powstrzyma ludzi od klikania jakichś agentów i pójdziemy w kierunku Ubera, który doszedł, dobił swego czasu do kilku tysięcy mikroserwisów. Bo to są mikroserwisy na poziomie biznesu.
Tak, a <laughs> Byle nie dawać im dostępu do zapisu. <laughs> O!